Cześć i czołem, witajcie ponownie w mojej kuchni. Dzisiaj postanowiłem przygotować sos, <clears throat> sos czosnkowy, czyli czwarty najpopularniejszy sos w tym kraju. Po keczupie, majonezie i musztardzie. Gdyby zrobić taki ranking, to ten sos z całą pewnością zająłby tam czwarte miejsce. Sos taki można kupić gotowy oczywiście w sklepie, ale w zasadzie takie sosy gotowe to są bardziej majonezy o smaku czosnkowym, bardziej, bardziej przypominają te majonezy, one są zwykle dosyć gęste. No i to jest sztucznie pędzone tak naprawdę, natomiast ja zrobię sos naturalny na naturalnych produktach, no może tak nie do końca, ale, ale w większości na naturalnych, na naturalnej bazie. Taki sos po zrobieniu tak naprawdę najlepszy jest dopiero następnego dnia, czyli trzeba go robić, jeżeli coś chce się go używać do czegoś, to trzeba go zrobić dzień wcześniej, zostawić go w lodówce, żeby to się wszystko ładnie przegryzło i przesiąkło, żeby te wszystkie aromaty się tam wymieszały. I następnego dnia to jest prima sort ten sosik. On jest po prostu the best. Tak naprawdę jest, jego wykonanie jest banalnie proste. <clears throat> Nie jest jakoś wybitnie skomplikowane. Potrzeba tam, potrzeba nam trzech, trzech produktów. Pierwszy to są ząbki czosnku. Ja mam cztery akurat, takie nawet dosyć duże, bo my lubimy tutaj u mnie w domu dosyć czosnkowe te sosy. Ja już je obrałem wcześniej te ząbki, także za chwilę będę je siekał. No i mieszał z pozostałymi rzeczami. I teraz pozostałości, które są potrzebne. To jest jogurt. Jogurty mam dwa. I dlaczego dwa? Oba są z Biedronki. Taka reklama. Krypto. Oba są z tego sklepu. Dlaczego, dlaczego mam dwa, a nie, a nie na przykład nie jeden albo dwa takie same? Już tłumaczę. Ten jogurt, są oba, obydwa są jogurtami naturalnymi. Ten jogurt bardzo płynny, taki rzadki, więc gdyby użyć tylko jego, to ten sos byłby bardzo płynny i tak naprawdę gdyby go wlać do jakiejkolwiek, czy na jakąkolwiek potrawę, to on będzie spływać, nie? Natomiast ten sos, jogurt, przepraszam, ten jogurt, to jest jogurt skyr typu islandzkiego jogurt. On jest bardzo gęsty i on nam zagęści ten sos. Dodatkowo do zagęszczenia sosu, a też przy okazji do polepszenia jego smaku, Majonez. Można używać jakiegokolwiek majonezu, jaki, jaki się lubi. U mnie najpopularniejszym majonezem w domu jest majonez ten, który trzymam w ręce, natomiast ja osobiście najbardziej lubię majonez kielecki. Do tego ja y, dodaję odrobinę pieprzu. Można, nie trzeba, ja akurat lubię dodać odrobinę pieprzu. Niestety nie ma pieprzu białego, więc dodam pieprz y, zwykły, czarny, mielony. I szczypta soli dosłownie, której też, jeżeli ktoś nie chce, nie musi dodawać. <clears throat> Poza tym, co jest nam jeszcze potrzebne do zrobienia samego sosu? Drewniana decha, na której będziemy siekać. Nóż, którym będziemy siekać. Dosyć ostry powinien być. Łycha, którą będziemy to wszystko wygarniać. I takie mieszadełko, którym wymieszamy to wszystko w takiej miseczce. No i zabieram się do roboty. Pierwsze co zrobię, to wyleję sobie, wyleję sobie, o, tak żebyście widzieli wszystko. Wyleję sobie jogurcik, ten pierwszy, ten, który jest taki płynny, o, proszę bardzo, widzicie? Taka gęsta śmietana praktycznie, konsystencja gęstej śmietany. Wygarniamy wszystko, całe dobro. Teraz drugi jogurcik. I teraz zobacz, porównajcie. Tu, no, o, wypada częściowo, bo reszta została. Jest tak gęsty. Jest bardzo gęsty ten jogurt, on nam fajnie zagęści ten sos, że on nie będzie taki płynny. Pudełeczko do koszalina oczywiście. Segregujemy plastiki. No i teraz łycha. No może łycha i troszeczkę jeszcze majonezu. I tak jak mówiłem, ja dodaję jeszcze taką dwie małe szczypty soli, jedną szczyptę pieprzu i to na chwilę odstawiam i bierzemy się za siekanie czosnku. I teraz tak gwoli jasności, to czosnek przed siekaniem, te ząbki należy rozdusić.
I teraz dlaczego to ja to robię? Ano z dwóch powodów. Po pierwsze, wygodniej się taki czosnek sieka, bardzo drobno. A po drugie, wydobywa się z niego więcej tego czosnkowego aromatu, który później będzie nam się mieszał fajnie z jogurtami i z tym majonezem. I teraz momencik, to jest raz, raz, tylko trzeba uważać. Trzeba uważać, żeby sobie palców nie pochlastać. Nie zostać jakimś inwalidem przez przypadek. No i lecimy. Musi być poszatkowane dosyć drobno. Właściwie im drobniej, tym lepiej. Jeżeli ktoś nie potrafi szat-, sam szatkować takiego czosnku, siekać go, to oczywiście jest inna metoda. Wystarczy wziąć tarkę i na najdrobniejszych oczkach, jakie są na tarce, zetrzeć ten czosnek i też go można dodać. Co prawda taki siekany moim zdaniem jest lepszy, daje więcej tego aromatu. Natomiast taki starty jednak troszeczkę jest inny, ale na pewno jest, na pewno jest jeszcze bardziej drobnie, drobniej zrobiony niż to, co ja tu posiekam, bo ja aż tak dokładnie jak maszyna nie zrobię, chociaż staram się jak mogę. I właściwie efekt końcowy możecie zobaczyć, taki jest efekt końcowy, to jest już tak dosyć bardzo mocno posiekany. I teraz ten cały ten czosnek, który tutaj posiekałem, calutki czosnek trafia do miseczki. Oczywiście, jeżeli ktoś nie ma y, czosnku takiego świeżego, to zawsze jest też możliwość zrobienia takiego sosu ze z czosnku suszonego. Z tym, że no, trzeba go dodać znacznie więcej. Ten smak jest wtedy też zupełnie inny zresztą. Nie jest taki fajny jak, jak czosnek naturalny. Łychę też w zasadzie, no ja używam palucha niestety. Ręce oczywiście wcześniej są umyte dokładnie, także nic się nie dzieje złego. I na sam koniec Na sam koniec bierzemy mieszadełko do roztrzepania i trzeba to dokładnie wszystko wymieszać, tak żeby nie zostało żadnych grudek tego gęstego jogurtu, ale przede wszystkim, żeby nie zostało żadnych grudek majonezu. Miesza się chwilę dosłownie. Właściwie już ten sos już jest gotowy. Gdyby się ktoś uparł, to już go można spożywać. Natomiast tak jak ja mówiłem wcześniej, najlepiej wsadzić go do lodówki, przykryć go oczywiście wcześniej folią spożywczą lub aluminiową, dokładnie, żeby ten zapach czosnku nie przesiąknął, nam cała, cała lodówka nim nie przeszła. Wkładamy to na noc. Najlepiej robić to wieczorem. Wkładamy to na noc do lodówki i na rano sosik jest już jak najbardziej do spożycia. O. Według mnie sos jest już dobry, tyle tylko, że musi trochę sobie postać, żeby się to wszystko razem nam przegryzło. Taki sos można użytkować do praktycznie każdego rodzaju mięsa. Bardzo fajnie smakuje to do jakiejś tam tortilli, do jakiegoś kebabu, gyrosa, czy, czy na przykład na pizzę. Można też użytkować do jakichś zapiekanek, hot dogów, no praktycznie do każdego rodzaju fast foodu. Jeżeli się ktoś uprze, to z, można z tym zjeść właściwie wszystko, nawet jeżeli by się ktoś uparł, to i spaghetti. Sos jest bardzo fajny, konsystencja, jak widzicie, taka gładziutka, dosyć gęsta, nie będzie nam wylewać się nigdzie. Ja tu pokażę zbliżenie. O, proszę, jaki jest fajny, gęstawy sosik. Także polecam. Oczywiście przepis można sobie dowolnie modyfikować, możecie sobie dowolnie zmieniać składniki. No wiadomo tylko, że musi być czosnek, bo bez czosnku nie ma sosu czosnkowego. Także smacznego i do zobaczenia następnym razem.